Siemanaczkowidzowie, dzisiaj za, dzięki wam za 6-9 subów i właśnie na 6-9 subów zaśpiewam Bejba Bejba It's a crazy It's me no It's, fa siuda beza. it's a video for It's a video a kapibida

Zuro sa remiha Zuro doba Ebi dipa E ci va di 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 ka E si obma Ti vi dipa E ci di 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 pa Solo koppa Fo di vipa E si vi di vi di vi Fi di boppa E vi dipa Zuro sa remiha E di bi solo solo Ebi di vi bam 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 di di solo, solo di bam, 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 bam. di Solo, solo di bam, ba, bam, bam, bam. bam. E di solo, solo. Ej, hey, w Micha, solo. Okej, okay, widzowie. To była piosenka Baby Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie lajka i subika, a ja Was pozdrawiam, papa pa.